Cześć, dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie po długiej wakacyjnej przerwie na wtorku z finansami numer 28. Mam nadzieję, że udało się Wam dobrze wypocząć podczas wakacji, zregenerować siły, naładować baterię i że pełni energii wkraczacie w ten nowy rok szkolny. Ależ brakowało mi tych spotkań z Wami. Przez cały sierpień na blogu nie pojawiały się żadne publikacje, bo postanowiłem poświęcić ten czas na wakacyjne porządki i po prostu na spędzanie czasu z rodziną. Zrealizowałem m.in. kolejny punkt znajdujący się na mojej bucket liście, czyli takiej liście 100 rzeczy do zrobienia przed śmiercią, jak ją sobie nazywam. I tym razem były to rodzinne wakacje kamperem. Pokażę Wam taką właśnie ciekawostkę. Dokładnie takim samochodem podróżowałem po Francji, głównie po Burgundii, po Jurze, po rejonie Alp i po Prowansji, razem z żoną i z dwiema córkami. Super zabawa, kolejne zrealizowane marzenie dzięki odłożonym oszczędnościom. Bo jak doskonale wiecie, jedną z najcenniejszych inwestycji, którą promuję na moim blogu, jest inwestycja w piękne doświadczenia i wspomnienia. No właśnie dlatego motto mojego bloga brzmi: gromadź oszczędności, ciesz się życiem, inwestuj i pomagaj innym. No dobrze, to zapomnijmy na chwilę o wakacjach i zajmijmy się bardziej przyziemnym tematem, bo wracam sobie z wakacyjnego wyjazdu, odpalam komputer, a w skrzynce mailowej i na blogu takie oto wiadomości. Bartek na przykład napisał tak. Cześć Marcin, śledzę Twoją działalność już od dawna i chciałem napisać, że jestem bardzo wdzięczny za to, że dzielisz się swoją wiedzą, bo dzięki Tobie teraz zupełnie inaczej patrzę na sprawy finansowe. I przy okazji chciałem się spytać, w jaki sposób polecasz chronić swój majątek przed inflacją oraz kryzysem? Ponieważ w mojej skrzynce mailowej również zebrało się sporo maili w podobnym tonie, właśnie dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie chwilę na ten temat i nie zdążymy pewnie porozmawiać o inflacji, ale warto moim zdaniem porozmawiać właśnie dziś o ryzyku spowolnienia gospodarczego. Domyślam się, że wpływ na to, że tego typu wiadomości, maile pojawiły się w mojej skrzynce, miały jakieś ostatnie doniesienia medialne, także spadki na giełdzie, które ostatnio obserwowaliśmy. Dlatego we wstępie postaram się w krótki sposób przekazać Wam taką esencję moich przemyśleń na ten temat, poruszając trzy punkty. Czy faktycznie zbliża się spowolnienie gospodarcze? Kiedy można się go spodziewać? No i co w związku z tym robić? A po tym wstępie przejdę oczywiście do odpowiadania na Wasze pytania. Czy faktycznie zbliża się spowolnienie gospodarcze? Jasne, że tak. W dodatku każdego dnia jesteśmy bliżej jego wystąpienia. I <laughs> nie ma w tym jednak niczego nadzwyczajnego, gdyż wynika to z faktu cykliczności gospodarki, o którym dość często Wam mówiłem. W ogromnym uproszczeniu wygląda to tak, jak na tym slajdzie.
Podstawowym warunkiem, żeby w kolejnych okresach notować dodatni wzrost gospodarczy, jest oczywiście wzrost produktywności. Rozwój nauki, kolejne wynalazki, nowe metody produkcji, masowe wejście kobiet na rynek pracy, rozwój nowych technologii. Tego rodzaju zmiany sprawiają, że gospodarka może rozwijać się coraz szybciej. No i w długim terminie to właśnie wzrost produktywności wywiera największy wpływ na wzrost gospodarczy i gdyby zależał on tylko od wzrostu produktywności, to byłby całkiem stabilny i wyglądałby, o, jak tutaj ta prosta linia. W rzeczywistości jednak wzrost gospodarczy nie jest stabilny i okresy wzrostu gospodarczego, okresu prosperity, przeplatane są okresami spowolnienia gospodarczego. No i dlaczego tak jest? Jednym z najważniejszych powodów takiego stanu rzeczy jest cykl kredytowy, albo inaczej cykl długu. I ten cykl jest efektem naszej ludzkiej natury i naszych zachowań. Istnienie kredytu w gospodarce powoduje, że w pewnych okresach możemy konsumować więcej niż zarabiamy. I to jest wtedy, kiedy zaciągamy kredyt. Ne? Mamy nasze zarobki plus pieniądze z kredytu wydajemy, wtedy możemy wydawać więcej. Ale to jednocześnie oznacza, że w przyszłości, już wkrótce, będziemy wydawać mniej, dlatego że będziemy mogli wydać tyle, ile zarabiamy, minus raty kredytu. Dlatego w miarę wzrostu poziomu długu w gospodarce i obecność w ogóle długu w gospodarce wywołuje wahania wzrostu gospodarczego, które możemy zaobserwować w dwóch głównych cyklach. I tak jak tutaj widzicie na tym slajdzie, mamy taki długoterminowy cykl długu, na pewno długoterminowy, bo on trwa około 75 do 100 lat i oznacza, że nie możemy polegać wyłącznie na doświadczeniach naszego własnego życia, tylko musimy sięgnąć po analizy historycznych kryzysów, żeby lepiej zrozumieć, co się wówczas dzieje. Natomiast jest jeszcze coś takiego jak krótkoterminowy cykl długu, który trwa krócej. To jest ta pomarańczowa linia, jakieś 5-8 lat. I teraz cała sztuka polega na tym, żeby ten obrazek mieć gdzieś tam z tyłu głowy i żeby dobrze go rozumieć. I tutaj mam dla Was super propozycję. Gdy skończymy dzisiejszy wtorek z finansami, uruchomcie sobie na YouTubie 30-minutowy animowany filmik Raya Dalio pod tytułem How the Economic Machine Works. Zainwestujecie 30 minut, a pomoże Wam to bardziej świadomie spojrzeć na to, co dzieje się w gospodarce, co dzieje się w polityce i co dzieje się w Waszych portfelach. Bardzo fajny, taki prosty model jest wytłumaczony na tym filmie. Uważam, że każdy powinien sobie go obejrzeć, żeby z większej perspektywy patrzeć na to, co dzieje się również właśnie w naszych portfelach.
A zatem tak, wielkimi krokami zbliża się kryzys. No może nie kryzys, ale co najmniej spowolnienie gospodarcze. I teraz pytanie, kiedy można się go spodziewać? No i tutaj pewnie Was rozczaruję, ale skutecznego sposobu, żeby dokładnie to przewidzieć, oczywiście nie ma. Nie ma takiego sposobu z prostego faktu. Zarówno moment nadejścia kryzysu czy spowolnienia, jak również jego głębokość są w pełni zdeterminowane przez zachowania nas wszystkich, uczestników globalnej gospodarki. Nie da się przecież precyzyjnie przewidzieć, co zrobi większość ludzi. Dla przykładu, im więcej osób zacznie obawiać się kryzysu, zacznie ograniczać konsumpcję, szczególnie konsumpcję na kredyt, zrezygnuje ze zbędnych zakupów, a także im więcej firm zacznie ograniczać produkcję w związku z tym i inwestycje ze względu na te obawy, tym szybciej te ciężkie czasy nadejdą. I zwykle odbywa się to szybko. Ma formę takiej samospełniającej się przepowiedni, a ponieważ następuje tuż po osiągnięciu szczytu koniunktury gospodarczej, no to zaskakuje bardzo wielu osób, które budzą się z ręką w nocniku. I teraz kluczowe pytanie. Czy jest się czego obawiać obecnie? I moim zdaniem tak, i dawno nie było tylu przesłanek ku temu. Na potrzeby swoich własnych inwestycji śledzę głównie sytuację w amerykańskiej gospodarce. To jest gospodarka największa, ma dużą dostępność danych, również historycznych i te informacje wysyłają kilka bardzo konkretnych, ostrzegawczych sygnałów. Jakie to sygnały? No, na przykład długość trwania obecnej fazy cyklu. Rzadko kiedy faza cyklu gospodarczego, czyli długość trwania obecnej ekspansji, rzadko kiedy ekspansja umiera ze starości, no ale niewątpliwie ta jest już najdłuższa w notowanej historii USA. To ten czerwony pasek na samej górze tego slajdu. To nie wszystko. To, co jeszcze się dzieje, to jest to, że niektóre wskaźniki wyprzedzające, tutaj pokazuję Wam ISM Manufacturing, taki wskaźnik menedżerów logistycznych, który jeżeli spada poniżej 50 punktów, sugeruje spowolnienie w sektorze przemysłowym i on tak naprawdę od sierpnia 2018 roku stopniowo jest w takim trendzie właśnie stopniowym i coraz bardziej przyspiesza. Tu mamy już pierwszy, drugi, trzeci, czwarty spadek z rzędu. Bardzo często to był już mocny sygnał historycznie do tego, że coś w gospodarce się dzieje. Oczywiście nie wolno polegać na jednym wskaźniku, ale ich jest więcej. No, takim, o którym też głośno ostatnio się mówi, jest tak zwana krzywa rentowności amerykańskich obligacji.
Mówiąc w telegraficznym skrócie, rentowności obligacji trzymiesięcznych są w tej chwili wyższe niż obligacji dziesięcioletnich. Nie wchodząc w dywagacje na ten temat, o rentownościach obligacji możecie poczytać na blogu we wpisie na temat funduszy obligacji, ale zauważcie, że gdy dochodziło do takiej sytuacji, że ta różnica pomiędzy dziesięcioletnimi rentownościami i trzymiesięcznymi rentownościami była ujemna, no to kilka miesięcy później następowały recesje. I w przypadku powojennej historii Stanów Zjednoczonych była tylko jedna recesja niepoprzedzona odwróceniem się tej krzywej rentowności. Ja czytam również namiętnie komentarze, minutki amerykańskiego Banku Rezerwy Federalnej i tam też coraz bardziej wybrzmiewają ostrzegawcze sygnały. Po raz pierwszy od 10 lat Fed obniżył stopy procentowe w reakcji na niepokojące sygnały amerykańskiej gospodarki, więc ewidentnie coś w tej gospodarce trzeszczy. Również w komentarzach takich do Leading Economic Indicator, taki wskaźnik wyprzedzający koniunktury publikowany przez Conference Board w Stanach Zjednoczonych, tam też pojawiają się takie właśnie przesłanki, że wiele wskazuje na to, że gospodarka na pewno nie będzie rozwijać się tak szybko, a być może spowolni. No i są jeszcze dwa duże dodatkowe źródła niepewności, których konsekwencje trudno oszacować. Pierwsze to jest twardy Brexit, czyli wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej bez żadnej podpisanej umowy, co może stać się już, jeśli dobrze pamiętam, 31 października. No i drugie to są narastające wojny handlowe, głównie pomiędzy USA i Chinami, skutecznie podsycane przez Donalda Trumpa. I co więcej, w innych krajach, na przykład w Niemczech, które są największym partnerem handlowym Polski, już mieliśmy do czynienia z ujemnym wzrostem gospodarczym, bo w drugim kwartale tego roku gospodarka niemiecka skurczyła się o 0,1, czyli o 0,1 punktu procentowego. To jeszcze nie jest recesja, dlatego że techniczną recesją określa się przynajmniej dwa występujące po sobie kwartały z ujemnym wzrostem gospodarczym. No ale ponieważ wzrost gospodarczy oblicza się wstecz za poprzedni kwartał, no to o tym, czy ta recesja w Niemczech wystąpiła, czy nie, dowiemy się oficjalnie wiele tygodni po fakcie, na przykład gdzieś w okolicach listopada. Zobaczcie jeszcze sobie taki slajd. <laughs> To jest wykres indeksu Standard & Poor's 500 od 1900 roku, czyli mamy 120 lat historii. I każdy tutaj, to jest skala logarytmiczna, stąd on tak wygląda, ale każdy taki szary pasek na tym wykresie to jest jakaś recesja, z którą mieliśmy do czynienia. Więc jak widzicie, tych recesji było naprawdę dużo. W Polsce oficjalnej recesji nie było od dawna, więc wielu Polaków, szczególnie tych młodych, w ogóle nie ma pojęcia, co to takiego. Ale możemy być pewni, że w ciągu naszego życia doświadczymy co najmniej kilku takich okresów.
Podsumowując, moim zdaniem dane gospodarcze wskazują, że ryzyko spowolnienia gospodarczego jest spore. Czy będzie to recesja? Jak głęboka to się okaże? Równie dobrze na przykład zmasowane działania banków centralnych mogą odwlec to kolejne kwartały, może nawet lata. Ale możemy być pewni, że kiedy pojawi się recesja w USA, dotknie również innych światowych gospodarek i w rezultacie również Polski, i to bez względu na to, jak wielkim optymizmem i dumą napawać mogą nas bieżące dane gospodarcze. Patrząc na dane z zagranicy, widzę, że to może być bardzo, <laughs> bardzo ciekawa jesień. No i teraz powstaje pytanie, co w takim razie robić? Wiadomo, że okresy spowolnienia gospodarczego czy recesji są ciężkie, bo nie tylko bardzo wiele aktywów finansowych traci na wartości, no, ale rosną też inne ryzyka, na przykład ryzyko utraty pracy, prawda? Spada bardzo siła przetargowa pracowników względem pracodawców i tak dalej. I zacznijmy od tej drugiej sprawy. Jeśli chodzi Wam po głowie negocjowanie podwyżki lub zmiana pracy na lepiej płatną, to moim zdaniem warto się sprężyć, bo najbardziej sprzyjający okres na takie zmiany powoli może się kończyć. A co z portfelem inwestycyjnym? No ja patrzę na to w następujący sposób. Co dzieje się z aktywami finansowymi, gdy coraz więcej inwestorów oczekuje pogorszenia się sytuacji gospodarczej? Czyli to pogorszenie może jeszcze nie występować, ale są takie oczekiwania. No w takiej sytuacji aktywa ryzykowne szybko tracą na wartości. Czyli co? Spadają ceny akcji i próbkę tego mogliśmy obserwować na kilkunastu ostatnich sesjach. Spadają ceny surowców przemysłowych, bo przecież będzie ich mniej potrzeba i to widać na przykład po cenie miedzi, po notowaniach KGHM-u. Gospodarka spowalnia, surowce przemysłowe tracą na wartości. Co jeszcze? Spadają ceny obligacji korporacyjnych notowanych na rynku, bo rośnie ryzyko niewypłacalności emitentów. I w takich sytuacjach inwestorzy masowo szukają bezpiecznej przystani. Tutaj zatrzymam się przy obligacjach korporacyjnych, bo gdyby faktycznie pojawiło się solidne spowolnienie gospodarcze i pojawiłyby się spore bankructwa, czy dość częste bankructwa firm, no to fundusze obligacji korporacyjnych, szczególnie tych w Polsce, miałyby sporo problemów z odpływami. I tutaj warto wykazać się naprawdę ostrożnością i bardzo uważać, ile mamy w tego typu funduszach ulokowanych pieniędzy. W takich sytuacjach, tak jak powiedziałem, inwestorzy masowo szukają jakiejś bezpiecznej przystani. No i co jest tą bezpieczną przystanią? No to może być gotówka, to są obligacje skarbowe, to są waluty takie jak japoński jen czy frank szwajcarski, czyli uwaga, posiadacze kredytów we franku, jak będzie kryzys, to możliwe, że frank szwajcarski będzie zyskiwał na wartości. Oczywiście Znów szwajcarski bank centralny może tam stawać na rzęsach i coś z tym robić, ale frank szwajcarski jest postrzegany jako bezpieczna przystań i to nie przypadek, że jego notowania w ostatnich miesiącach rosną. No, taką bezpieczną przystanią jest również złoto. Ono jest uznawane przez inwestorów jako swojego rodzaju bezpieczna przystań. Ale to, co będzie bardzo charakterystyczne, jak ten scenariusz zacznie się zimaterializować, to przede wszystkim to, że na rynkach finansowych stopniowo będzie przeważać strach. Inwestorzy przestają wtedy myśleć o zwrocie z kapitału, czyli o tym, ile zarobią, tylko po prostu chcą zwrotu kapitału, czyli odzyskania zainwestowanych pieniędzy. No i z punktu widzenia nas, Polaków, jest jeszcze jedna warstwa ryzyka. Otóż w czasie wzrostu awersji do ryzyka na świecie inwestorzy zagraniczni pozbywają się aktywów oraz walut z rynków takich jak Polska. To może również oznaczać dalsze osłabianie się złotówki, a nawet spadek cen obligacji skarbowych znajdujących się w portfelach naszych funduszy inwestycyjnych. Te obligacje są oczywiście bezpieczne, ale przejściowo, i to można było zaobserwować w 2008 roku, kilkuprocentowy spadek, w którym zwykle następuje odbicie dość szybkie. Z tym można się również liczyć. I co z tego wynika? Zanim zaczniecie reagować, pamiętajcie o bardzo ważnej sprawie. To nie jest tak, że ktoś zna jeden konkretny scenariusz, jaki wydarzy się w przyszłości. Istnieje wiele możliwych scenariuszy przyszłości i te scenariusze mają różne prawdopodobieństwa. My niestety nie tylko nie znamy wszystkich scenariuszy, ale nie znamy też ich prawdopodobieństw. Nawet jeśli ekonomiści mówią o wzroście prawdopodobieństwa recesji w USA w 2020 roku do 30, 40 i więcej procent, no to co to właściwie oznacza? A gdy usłyszysz w prognozie pogody, że jest 40% prawdopodobieństwa opadów deszczu, no to pewnie zabierzesz ze sobą parasol, ale nie będziesz się dziwić, gdy nie spadnie deszcz, bo przecież to był tylko jeden z możliwych scenariuszy i w inwestycjach jest podobnie. Tyle tylko, że ekonomiści mają niższą skuteczność w prognozowaniu gospodarki niż synoptycy w prognozowaniu pogody. Dlatego inwestując, najlepiej jest nie obstawiać jednego scenariusza przyszłości, tylko budować sobie zdywersyfikowany portfel, który poradzi sobie dobrze w różnych scenariuszach. I ja realizuję to podejście w sposób, o którym już Wam kiedyś opowiadałem. I powtórzę to dzisiaj dla nowych widzów, dla nowych słuchaczy, dla tych osób, które jeszcze tego nie widziały. Ja podzieliłem swoje inwestycje, swoje aktywa finansowe na takie trzy portfele. Pierwszy to jest poduszka bezpieczeństwa, czyli portfel aktywów bezpiecznych. Tutaj głównie są w tej chwili depozyty i zdecydowana większość dziesięcioletnich indeksowanych inflacją obligacjach Skarbu Państwa. Moja duża poducha bezpieczeństwa, która sprawia, że mogę spokojnie spać i nie przejmować się tym, co dzieje się na rynku.
Następnie mam portfel na cele długoterminowe. On w połowie składa się z nieruchomości na wynajem, a druga połowa to portfel rynkowy, który za chwilę powiem, jak wygląda. No i trzecia część to jest taki portfel spekulacyjny, który moja żona określa mianem kasyna Marcina. Tutaj nawet udało mi się zarobić trochę przed urlopem na krótkiej pozycji na kontrakcie terminowym na WIG20, więc tutaj naprawdę już się po prostu bawię w różnego rodzaju spekulacje. Jeśli chodzi o ten portfel rynkowy, to on w takim modelowym ujęciu wygląda tak, jak tutaj widzicie, czyli są w nim akcje, są obligacje korporacyjne, high yield, złoto, surowce, depozyty, obligacje detaliczne indeksowane inflacją i obligacje skarbowe. Przypominałem, że to jest druga połowa tego portfela długoterminowego aktywów finansowych. Dlaczego ten portfel właśnie tak wygląda? Ponieważ on opiera się na założeniu, że po pierwsze w długim okresie aktywa finansowe zarabiają więcej niż drukowany przez banki centralny pieniądz. I chociaż w krótkim okresie gotowa daje lepsze stopy zwrotu, w długim okresie aktywa finansowe przynoszą lepsze stopy zwrotu niż gotówka i wszystkie historyczne dane na to wskazują. To nawet z definicji musi się zgadzać, prawda? Skoro z roku na rok tych pieniędzy musi być więcej, bo przecież targetowana przez banki centralne inflacja wynosi chociażby w Polsce 2,5%, w Stanach Zjednoczonych 2 punkty procentowe. No skoro tak, to portfel aktywów finansowych przyniesie satysfakcjonującą stopę zwrotu. I za mojego życia każda z klas aktywów będzie miała fatalny okres. Stąd właśnie ta szeroka dywersyfikacja, by ograniczyć wahania portfela i trzymać się obranej strategii. I już na zakończenie powiem tylko, że ten skład ostatnio mimo wszystko trochę jeszcze sobie dostosowywałem. W jaki sposób? Obniżyłem jeszcze trochę ilość akcji w tym portfelu, zwiększałem stopniowo w ciągu roku ilość złota w tym portfelu, nie ma w nim również w tej chwili surowców i nie ma w ogóle obligacji korporacyjnych typu high yield, natomiast pojawiło się w to miejsce znacznie więcej obligacji detalicznych indeksowanych inflacją. No dobra, to tyle tytułem wstępu. Podsumuję to tylko jednym zdaniem. Dawno nie miałem tak konserwatywnego portfela jak obecnie. Być może się mylę, ale te dane, które ja widzę, pokazują, że to ryzyko spowolnienia gospodarczego, a co za tym idzie trudny okres dla aktywów finansowych, jest naprawdę spore. Chciałbym oczywiście Wam podziękować serdecznie za wszystkie maile, które mi przysyłacie, za wszystkie podziękowania i dzisiaj, zobaczcie, jestem bardziej ekologiczny, nie wydrukowałem maila, tylko odczytam go z telefonu. Chciałem bardzo podziękować i pogratulować Annie, która napisała tak.
Cześć Marcin, bardzo się cieszę, że trafiłam na Twój kanał na YouTube, a potem na Twój blog. Szukałam poradników z zakresu zarządzania finansami osobistymi i znalazłam. Na ten moment mamy już rodzinne sukcesy w wyzwalaniu się z długów. Spłaciliśmy przed terminem 2 kredyty konsumpcyjne na łączną kwotę 100 tysięcy i kilka lat przed terminem pozostałą kwotę kredytu hipotecznego, czyli 212 tysięcy. Wszystko wydarzyło się to z końcem 2018 roku. Brawo Aniu, bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. Zostały nam jeszcze ogony z zadłużenia, z tak zwanej działalności, 3 kredyty wzięte na pokrycie podatku ZUS, razem około 169 tysięcy. Zostawiliśmy sobie po jednej karcie kredytowej spłacone i korzystamy z nich jak z kart płatniczych. Celem na ten moment jest budowanie poduszki awaryjnej 2000 zł i regularne nadpłacanie pozostałych kredytów, potem fundusz bezpieczeństwa. Brawo Anna, jest super robota, jestem z ciebie bardzo dumny. Wytrzymajcie to, pozbądźcie się tych durnych długów, bo nawet jak będzie kryzys, to dużo łatwiej jest żyć bez długu niż z długami. Gratuluję Ci bardzo serdecznie, a Wam już bardzo gorąco <laughs> i serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.